W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Jesteśmy z Maciejem Sulęckim, witam serdecznie.
Siemasz, cześć.
Powiedz, jak wrażenia po ważeniu, spotkałeś się z przeciwnikiem, jak go oceniasz i czego jutro możemy oczekiwać od ciebie i od niego?
Wrażenia bardzo pozytywne. Na pewno niższy ode mnie zawodnik, będę miał przewagę wzrostu, zasięgu ramion. No, wiem troszeczkę o swoim przeciwniku, widziałem go w walce z Damianem Jonakiem, gdzie go znokautował Damian. Widziałem go też dwie rundy, widziałem na walce z jakimś Bułgarem czy Duńczykiem. Zawodnik na pewno będzie mi odpowiadał, jest wolniejszy, ma statyczny, dosyć mozolnie boksujący, a więc na pewno będę miał przewagę w wyszkoleniu technicznym, w szybkości. Myślę, że dam dobry boks jutro.
Nastawiasz się na knockout, czy raczej spodziewasz się pełnego dystansu z tym przeciwnikiem?
Ciężko powiedzieć, no jest ten zawodnik, ma kilka takich luk, szczegółów, na które jest bardzo podatny, na przykład na prawy sierpowy. To ma coś z tą lewą stroną, bo co dostanie sierpa, to tam go trzęsie. Ale nie nastawiam się na knockout, ponieważ jak zawsze się człowiek nastawia na knockout, to nie wychodzi. Chcę wyjść, dać dobry boks i jak wyjdzie knockout, to bardzo fajnie.
Narzuciłeś sobie wysokie tempo, bo dopiero w tamtym roku przeszedłeś na zawodowstwo, teraz już będzie siódma walka. No za miesiąc już wiemy, że zawalczysz na gali w Warszawie, gdzie będzie Tyson. Powiedz coś o swoim kolejnym przeciwniku i czy będzie trudniejszy niż ten.
Jeżeli chodzi o tempo, no to ja mogę boksować, ja nie czuję się na razie przemęczony, lubię trenować, lubię być na sali treningowej, jeszcze bardziej lubię być w ringu, a więc dla mnie to nie robi jakiegoś tam większego znaczenia. Jeżeli chodzi o mojego przeciwnika na Warszawę, wiem tylko tyle, że to jest Francuz i tylko tyle. Nie widziałem jego walk, nawet go nie wiem, jak wygląda wizualnie, a więc jest to dla mnie kompletny anonim.
Czyli nie przygotowałeś się na razie pod kątem przeciwnika na wrzesień, tylko na tego, co będzie jutro w Częstochowie, tak?
Oczywiście, że tak. Na razie wiadomo, koncentrowałem się na walce teraz tutaj, a nie wybiegałem w przyszłość, co będzie we wrześniu, czy co będzie w grudniu. Najważniejsze jest teraz ta walka, co tu się dzieje. Jestem w 100% przygotowany na tą galę. Myślę tylko o tej walce, a o następnej będę myślał jutro albo pojutrze.
Niedawno walczyłeś w Ostrowcu, teraz gala w Częstochowie. Powiedz, kolejny obóz przygotowawczy, czy oceniasz swoje umiejętności już na dużo wyższe, czy raczej utrzymałeś swój poziom z poprzedniej gali?
Ciężko powiedzieć, no ciężko się rozwinąć w miesiąc czasu, prawda? No wiadomo, ja się cały czas uczę, mam doskonałego trenera Andrzeja Gmitruka, współpracujemy też z trenerem Jarkiem Soroko, to bardzo dobry duet, fajny.
Rozwijam się, czuję, że się rozwijam, czuję, że stawiam malutkie kroczki powoli do przodu, ale jeszcze do tego wysokiego poziomu mi troszeczkę brakuje, ale myślę, że rok, dwa już będę przygotowany. Myślę, że za rok już będę przygotowany na takie naprawdę poważne wyzwania.
Po wrześniowej walce jeszcze planujesz jakieś występy w tym roku, czy dasz sobie trochę czasu na odpoczynek i zobaczymy cię dopiero w przyszłym roku na ringach zawodowych?
Nie, myślę, że na pewno będę boksował. Jeszcze po wrześniowej walce stoczę jedną walkę, myślę, że w listopadzie albo w grudniu, ale to wiadomo, ostateczne zdanie należy do trenera Andrzeja Gmitruka.
Dziękuję.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.